Hej, jestem Gamer, a wy oglądacie kolejny odcinek z naszej serii Zagrajmy w Red Dead Redemption dwa. No i moi, moi drodzy, dzisiaj oczywiście powracamy sobie do naszej rozgrywki. Dzisiejszy odcinek, moi drodzy, słuchajcie, też mam dla was bardzo ważną informację, ale to za chwilę wam ją przekażę. Dzisiaj odcinek myślę, że będzie taki maksymalnie do trzydziestu pięciu minut, ponieważ kiedy to nagrywam, jest już dosyć późna pora, więc nie chcę, wiecie, nie chcę te, też tego jakoś przeciągać zbyt długo. Także słuchajcie, moi drodzy, dzisiaj kiedy to nagrywam jest czwartek, właściwie już piątek, godzina osiemnaście po północy, więc właśnie dlatego dzisiaj odcinek nie będzie zbyt długi. Słuchajcie, no i zbliża, zbliża się, moi drodzy, coraz bardziej październik, czyli miesiąc, w którym rozpoczynam swój ostatni rok na studiach, no i też który jest najważniejszym rokiem na moich studiach i przez to, moi drodzy, oczywiście będę miał taki większy natłok obowiązków. Znaczy, wiecie, no ogólnie ja studiuję w miejscu, gdzie tak naprawdę, dajmy na to, od października do tego stycznia, lutego nie lubię, nie lubię nic, albo inaczej, nie lubiłem nic, bo wiecie, no wtedy miałem tylko egzaminy, prawda, na sesję, jednak tutaj ostatni rok licencjatu, czyli pisanie pracy, moi drodzy, czyli coś, co jest najgorsze, plus myślę, że też większe natężenie, jeśli chodzi o plan, bo myślę, że też naprawdę będę miał więcej zajęć. Także, moi drodzy, myślę, że maksymalnie będą pojawiały się od października trzy filmy w tygodniu. Może na początku będę w stanie jakoś to pogodzić i nagrywać dla was cztery filmy tygodniowo, ale to jest maksimum. Myślę, jakie uda mi się osiągnąć, bo nie wydaje mi się, żebym, słuchajcie, mógł, na pewno nie codziennie, nie ma szans, sześć dni, pięć też raczej odpada. Trzy dni, ewentualnie maksymalnie, moi drodzy, cztery filmy będą pojawiały się w tygodniu. Jak to będzie wyglądało, pomyślę, zobaczymy, może poszczęści mi się i nie będę musiał jakby codziennie dojeżdżać, prawda, na uczelnię. Mam nadzieję, byłoby miło, nie ukrywam, przynajmniej raz, wiecie, jeden raz, prawda, w tygodniu mieć jeden ten dzień wolny. Także zobaczymy, moi drodzy, jak to będzie. Będę was oczywiście informował na bieżąco, także do końca tego tygodnia filmy będą pojawiały się normalnie, czyli codziennie, a jednak już od poniedziałku ruszamy z takim maratonem, że tak powiem, czyli dajmy na to poniedziałek film, wtorek nic, środa film, piątek film i tak dalej, nie? Co drugi dzień aktualnie myślę, że poniedziałek, środa, piątek na pewno. Jak to będzie wyglądało z niedzielą jeszcze zobaczę, zobaczę, słuchajcie, jak to będzie wyglądało. Tak jak mówię, będę was tutaj na bieżąco info-, informował. Także tak to wygląda. Moi drodzy, przechodząc do Red Deada, no to słuchajcie, dzisiaj pakujemy się i wy... wiadomo, co robimy. E, tak na poważnie uciekamy, ponieważ e, tak naprawdę coraz bardziej e, Takie te, te, prawda, te poszukiwania ze strony wszystkich właściwie, zarówno łowców nagród, stróży prawa oraz oczywiście O'Driscolli. Wszyscy nas, słuchajcie, szukają, albo inaczej, wszyscy szukają po prostu da, Dante, chciałem powiedzieć, Dutcha oczywiście, no chcą go załatwić, przez to wiecie, że Dutch jest szefem naszego gangu, z którym myślę, że jest prowadzony nie jeden konflikt, więc musimy po prostu uciekać, a wiemy, że od, od niego po prostu się tutaj nie uwolnimy, że tak powiem, nawet nie uwolnimy, tylko nie rozdzielimy się, bo to nie ma, myślę, takiej żadnej możliwości. Także słuchajcie, no wszyscy nas szukają, no dwa, dwa razy już się natknęliśmy na O'Driscolli w pobliżu naszego obozu, nawet wtedy, kiedy wyjechaliśmy prosto, prawda, z obozowiska. Oni już się na nas tutaj zaczaili w lesie i, wiecie, otoczyli nas, chcieli nas załatwić. Później oczywiście przy okazji ostatniego odcinka ta strzelanina w Valentine. No i jeszcze wcześniej, prawda, wtedy kiedy łowili, łowiliśmy sobie ryby z młodym, no to również tutaj pojawili się kolejni ludzie od O'Driscolla, także no powiem wam, że nie było to nic przyjemnego, więc myślę, że Dutch yy, tak naprawdę lepiej późno niż wcale. Uważam, że gdybyśmy dzień, dwa, yy, czy nawet trzy wcześniej, to yy, gdybyśmy właśnie wyruszyli wcześniej te kilka dni, to być może mm, bylibyśmy troszkę dalej od nich, a tak kurde, no wiecie, jesteśmy na takim powiedzmy haczyku, także no jestem naprawdę ogromnie ciekawy, jako, w jaką to stronę wszystko dalej się, słuchajcie, potoczy, więc jeśli nie oglądaliście, nie oglądaliście poprzednich filmów na kanale, to oczywiście was gorąco zachęcam. No i jeżeli seria wam się oczywiście podoba, no to nie zapomnijcie zostawić po sobie łapki w górę, komentarze oraz, oraz słuchajcie, suba na kanale, więc moi drodzy, my już tutaj ruszamy do naszego, do naszego, że tak powiem, że tak powiem, wyrka i sobie tutaj e, prześpimy się oczywiście do rana, no i będziemy wyruszali, e, pakowali się pewnie i tak dalej.
Evening, Arthur.
Będziemy się pakować. Dobra, gdzie jest, kurde, moje ten, moje obozowisko, bo tutaj jest oczywiście Dutcha, a gdzie jest, kurde, moje? E, dobra, e, chyba gdzieś tutaj, dokładnie w tym miejscu.
We keep heading east. Is that the plan?
Okay there?
For now.
And when do we stop? When we reach Paris?
Oh, that'd be nice. Join the commune. We stop when we find someplace sensible, shake them that's following us, and lie low.
How are you?
This is lying low. We turned into a bunch of killers, I mean it. We ain't even got the delusion of being anything but a bunch of killers.
We are just trying to survive, Hosea. We don't have a choice. This'll end soon.
Damn right it will.
Constipated as usual.
Zobaczcie, nawet nie możemy się przespać. Wszyscy już widzimy, są spakowani. No dobra. No jedyne, co nam pozostało, to tylko i wyłącznie wyruszenie. Ucieczka.
So, we moving?
Yeah, Micah told me of a place we can lie low. Look here. Dewberry Creek, he said.
Okay.
Maybe you and Charles can go take a look, clear off anyone you find before the whole lot of us move in looking so conspicuous.
And how we gonna do that?
I don't know. Start dancing?
Looks like I turned into the goddamn errand boy.
You have turned into my son. You worry because I worry. We are just the same.
Hey, Charles, come on. I need you for something.
Sure, this can wait.
Mm, wydaje mi się, że jednak tutaj Arthur jest tym bardziej rozważnym niż Dutch, bo Dutch y, jest taki, powiem wam, ma tak, troszkę takie podejście y, olewcze do pewnych spraw. Nie mówię, że do wszystkich, czy nawet do większości, ale do pewnych spraw y, podchodzi w taki sposób olewczy, co mi się niezbyt podoba, aczkolwiek z drugiej strony no jednak jest on naszym przywódcą i po prostu musimy go szanować, musimy się go słuchać, wykonywać jego polecenia i tak dalej,
Are we going then? So, are we riding there?
żeby, wiecie, sobie nie robić problemów.
Hey, boy.
No to jedziemy do y, Dewberry Creek. Zobaczymy, moi drodzy, z czym tutaj y, będziemy musieli w tamtym miejscu się mierzyć. Miejmy nadzieję, że, że ten y, nasze nowe obozowisko jest dosyć daleko y, od tego naszego jeszcze nadal, prawda, aktualnego.
So where are we going?
Find a new spot to camp. We're packing up and moving on.
Again?
We have to, and fast. We'd already pushed our luck too far before that mess we just made in Valentine.
Ah, that didn't sound good.
Uh, killed a lot of law. Killed a lot of Cornwall's men. They must know where we are by now.
Czyli to nie byli O'Driscollowie, to byli ludzie Cornwalla, czyli powiedzmy Cornwallowie. Jeśli tak y, możemy ich nazwać.
So, we're heading south?
Yeah. Area called Dewberry Creek. Dutch wants us to give it a look. Make sure it's clear and a good place to lie low for a while.
I've only known him a few months, but the way he talks, I never thought I'd see him wanting to head south.
Right. And I know by now, there ain't no lying low.
There's too many of us for that.
And there ain't no way Dutch is gonna just hide away in a cave somewhere. Goes against everything he stands for. That'd be admitting we're nothing more than low-down criminals.
Which we are.
You don't have to tell me.
So where does it end?
Where does what end?
The moving, the running.
Dutch don't see it as running.
Call it what you want.
I don't know. Before, Put enough time and distance, but hang on a second. Think that must be it up ahead, the old dried-up creek.
Seems very open.
Yeah, it does. Ain't sure to be the best in the rain, neither. Well, let's take a look around.
Mhm. Dobra, mamy się upewnić, czy Dewberry Creek jest w ogóle zamieszkany. No myślę, że jest. Chociaż jeśli byłoby opuszczone, to myślę, że moglibyśmy się solidnie zdziwić. Gdzie on, kurde, pojechał? O, naokoło. <laughs> Myśmy, wiecie, zjechali sobie z góry.
Hey, I see something over there. You see it? Someone on the ground there.
Zwłoki. No niedobrze.
He's been shot. Let's be careful, Arthur.
Mhm. Czyżby tutaj Cornwallowie już byli?
Hmm. There's a camp just up ahead.
Czy może, wiecie,
Sure. Let's get ready for business.
yy, stróże prawa?
Any issues? Shoot first, debate second.
I'm not gonna shoot for the sake of it.
Survival's for the sake of it. Quit talking.
You started it.
Dobra, no chyba lepiej tutaj nie wjeżdżać koniem na samą górę.
You see there? Tents. And a wagon. Looks deserted.
Okay, well, let's have a look around and make sure.
No ktoś tutaj niedawno był. No to chodzi w ogóle, zobaczcie, jak to wszystko jest porozrzucane dookoła.
Where is everybody?
Maybe they heard us coming. Be careful.
I am being careful.
Czy tutaj będzie coś przydatnego na przykład? Nie widzę. Ognisko jest dopiero, wiecie, świeżutko wypalone. Proszę bardzo, no ktoś tutaj naprawdę niedawno yy, był i uciekł w popłochu, na to wychodzi.
Someone's been here.
Sure.
Someone's still here.
Yy, zobaczcie.
There ain't no one here now.
I ain't so sure about that.
Yy, to jest chyba... To jest śpiwór, nawet nie zabrany. Tutaj również skrzynie yy, jakieś tutaj yy, są. Cholera. Co to jest? Pewnie różne zapasy po prostu i tyle. Przeszukaj skrzynię.
<gasps> O kurde.
It's okay. It's okay.
No tego to się nie spodziewałem.
You can come out of there. You okay? We don't mean you no harm.
Ale jak się sprytnie schowały, kurde, za skrzyniami. Jeszcze z dubeltówką przy sobie.
He said, are you okay?
Sprechen Sie Deutsch?
O, Niemki.
German?
No. Now go on, get out of here. Go, we need the land, go. Get the hell out of here.
They took our father.
Who did?
Men, last night.
Where? Where did they take him?
Ain't no business of ours. I don't even speak their language.
You ain't as tough and dense as all that. Come on, Arthur.
Nie możemy.
The girl was pointing this way. Let's see if we can pick up a trail.
Nie możemy, kurde, od tak, wiecie, się pozbyć dziewczyn. No one są przerażone, kurde, Arthur, weź się ogarnij, chłopie. Miej w sobie trochę empatii, no. Cholera jasna, jak mnie to wkurza w nim.
There. Tracks. Come on.
I don't see nothing.
Hoof marks. This way.
Wiecie, mam wrażenie, że on najchętniej oprócz Dutcha by wszystkich, kurde, zostawił, nie? Za sobą.
What's going on with you?
I radźcie sobie sami w życiu.
What do you mean?
You were just gonna send that woman and her children on their way?
We're wanted men. We got Pinkertons breathing down our necks. We should be moving camp, not running off on some wild goose chase.
Come on, Arthur. That's not how you are.
Well, maybe you don't know me as well as you think you do.
Think this is the right way? Give me a second.
No Charles jest myśliwym, więc on doskonale wie, jak wytropić różne rzeczy.
Okay, looks like they go down this way. So, what happened with those Pinkertons anyway? When you were fishing with Jack?
Said they were on to us. Offered me freedom if I turned Dutch in.
They picked the wrong man there.
We should have moved right then, if you ask me.
Hold up. Let me check this.
Mhm.
No tędy przez rzekę na pewno nie, przejedzie, nie przejedziemy.
Continues along the shore here.
Wzdłuż brzegu.
Now, I was saying, bastards told me they'd killed Mac. Said it right in front of Jack.
Ah, that kid. It's gonna be tough for him.
Yeah, but he has more folk looking out for him than most of the rest of us had growing up.
John said he was going back to the auction yard to collect the money for those sheep.
He'd be a damn idiot going anywhere near that town right now.
Uh, he reckoned he'd be able to slip in and out.
Oh, well, <laughs> if it's John's idea, it must be a good one.
Hey there!
Mister?
What is it with you and him?
Uh, he disappeared on us for a while. When Jack was...
Wait a second, just want to look closer here. They carry on along this trail.
So like I was talking about, when Jack was real young, a long while, a year or more,
He did?
and we was family, you know? Guess I still ain't fully forgiven him for that.
O, o, ognisko.
There's a camp up ahead.
Mamy coś.
Be careful.
Odszukaj w obozie os- osadnika. No dobra.
Seems deserted.
O, oczywiście.
Let's take a look.
Pewnie za chwilę się do niego zbierzemy i pyk nas zaatakują. E, prawda, nasi wrogowie. Czyli to też nie są Cornwallowie, to są jeszcze inni. Nie wiem, jak ta grupa się nazywa. Cholera jasna, no. Dobra, ja sobie wyjmę od razu, słuchajcie, rewolwer.
Where is this guy?
I don't know. But you know something? This is a better camp spot than back there. Much easier to defend.
Maybe.
No niby tak, w sumie, zobaczcie, no. Jest tak, to, to, tutaj takie, takie grube drzewo, Mo- można by sobie na to drzewo wejść, jakiś tam, wiecie, ze snajperką i stać na straży. Taka, powiedzmy, wieża strażnicza. Yy, moglibyśmy sobie zrobić właśnie z tego drzewa taką wieżę. Zobaczcie, na początku w ekwipunku nie miałem ani karabinku wyekwipowanego, ale ani również, słuchajcie, tej dubeltówki, a jednak mamy to, proszę bardzo. O! Okej, okej. Nie mamy czasu. A tu jest koleś, Boże!
This looks like our feller, Charles.
Quick, cut him free and let's get out of here.
Dobra, dotknijmy go.
Vorsicht, Vorsicht! Das ist eine Falle! Vorsicht!
Kurde, no oczywiście, mówiłem o tym.
I see three coming this way!
You get the hell away from here!
Nic nie widzę.
See another dog! What are we doing? This ain't even our goddamn fight! Hell no! You ain't getting our ransom!
Kurde, z tamtej strony teraz.
Doesn't look like it. Look out! Riders coming in!
Kurde.
You ain't walking out.
Zaraz mnie załatwią. Taki mądry jesteś, na koniu będziesz, kurde, jeździł mnie ostrzeliwał?
Well, that's them dealt with. Get them untied, and I'll see what they've left behind for us.
Uciekli. Dobra.
Schneiden Sie das Seil durch, bitte!
Już, już, spokojnie.
Helfen Sie mir!
It's okay. We're getting you out of here.
Vielen Dank für Ihre Hilfe.
Yeah, okay. Here, you wait there a second. Charles, go find Dutch, get the caravan to divert here. This spot should work for us.
I agree.
Okej. Dobra, panie kolego, idziesz ze mną. Spotkasz się ponownie ze swoją rodziną, bez obaw, ale może najpierw byśmy sobie jeszcze przeszukali to miejsce, co? Bo tutaj może być kilka y, wartościowych rzeczy. Schowajmy może ten nóż. Po co mamy go nosić? Może być jakieś pieniążki, coś tam. No ale powiem wam, że ten obóz jest naprawdę dużo lepszy niż tamten. Oczywiście łatwiej go bronić, tak jak powiedział Charles, ale też z drugiej strony, wiecie, z drugiej strony yy, chociażby to drzewo, o którym mówiłem, możemy sobie je wykorzystać jako yy, taką wieżę strażniczą. No dobra, co my tutaj mamy? Oczywiście do ograbienia kolejne tutaj ciała, zwłoki naszych wrogów. Dobra. Kolejne. Amunicja, zegarek. Wcześniej też uzyskaliśmy sobie lekarstwo. Dobra. To chyba tyle. Nie, wiecie, to jest małe obozowisko, ale myślę, że spokojnie się tutaj nada dla, dla naszej całej grupy. Dobra. Skakujemy na konia i wracamy do tamtego obozowiska.
All right. Come on. I'll take you back to your family.
Vielen Dank für Ihre Hilfe. Also soll ich mitkommen?
Yeah.
No widzę, że on nie rozumie po angielsku. <laughs> Myślę, że gdyby rozumiał, to yy, raczej by przytaknął, że się cieszy na przykład, prawda?
Kurde, to wiecie, jesteśmy takim, jesteśmy po prostu w środku lasu.
Wo bringen Sie mich hin?
What the hell did you do to those fellers?
Wie bitte?
Those men back there, why did they take you?
Geld. Money. Meiner Familie gehört eine Goldmine.
A, rozumiem po angielsku.
Sie wollen Lösegeld erpressen.
How did someone even come up with them words?
Sie bringen mich zu meiner Familie? Vielen Dank. Wie haben Sie sie gefunden?
Uh, <laughs> I'm sorry, friend, I can barely speak English. Yeah.
Hm. Oczywiście. Jasne. Opcja język dla Artura. Oczywiście, że angielski, którym się świetnie posługuje na co dzień. Ten gość jest po prostu niesamowity. Ten obóz, myślę, nie jest raczej daleko, no
There they are.
Dem Herrgott sei Dank.
właśnie.
Schatz! Ah, oh.
Andreas, Andreas, ich hab gedacht, du seist tot.
Oh. Beinahe wär's so gewesen. Meine Lieblinge, meine Herz allerliebsten. <laughs> Oh, wie wunderbar. Oh.
Sie sind ein großer Mann. Ein großer Mann.
Ja, ja, wirklich.
Es ist ein Segen, dass wir Sie getroffen haben.
Thanks. Come on, now get out of here. This place ain't safe. Get out of here! Well, vamos!
Ja, ja, alles klar.
Vamos!
Äh, ich hab was für Sie. Einen Moment. Äh, ähm, Dankeschön. Thank you. Vielen Dank, herzlichen Dank.
Hmm. Dał nam sztabkę...
Guess it was a pleasure.
Sztabkę złota nam dał, która pewnie jest bardzo dużo warta.
Ja!
No, aby dotarli spokojnie, bezpiecznie na miejsce przede wszystkim. Bardzo mili ludzie. Nie zastrzelili nas, jak nas spotkały.
You were right. Oh, this place. Oh, it'll be perfect for us. Hello, Arthur.
Dutch?
Uh, Miss Grimshaw, Mister Pearson, put everyone to work. Make this place a home. Well, I don't know where the hell we are, but we are going to make the best of it.
Jak zawsze. <laughs> Jak zawsze. Rozdział trzeci, Clemens Point. W ogóle rozdział drugi był bardzo długi, powiem wam. Mamy dwudziesty czwarty odcinek z serii. Rozdziałów jest osiem, to dopiero trzeci. Parę dni później. No jest to, powiecie, bardzo ładne miejsce nad rzeką. Bardzo blisko do łowienia ryb. Też do kąpania się w lecie. <laughs> Same pozytywy.
Dobra, no właśnie, mamy też sztabkę złota. Yy, mogę ją sprzedać u dowolnego pasera z dużym zyskiem. No proszę bardzo, no właśnie. Zobaczymy, słuchajcie, zobaczymy, yy, jak to będzie się miało. W ogóle niepokoi mnie to, że tutaj ten obszar jest <laughs> calutki na czerwono, tutaj gdzie my jesteśmy. No miejmy, kurde, nadzieję, że nie będziemy musieli niedługo znowu uciekać, tylko tak sobie patrzę, no jednak ten nasz obóz nie jest tak daleko jednak od y, Horseshoe Overlook, prawda? Y, gdzie byliśmy tutaj. Teraz to oczywiście jesteśmy... Y, jak to nasze obozowisko się nazywa? Nie widzę, bo tutaj... Mm, Clemens Point, ok. Clemens Point to jest nasz, to jest, moi drodzy, nasze nowe obozowisko. Także to, słuchajcie, myślę, że dzisiaj nie będziemy już sobie tej nowej misji u Dutcha rozpoczynali. Mamy dwadzieścia pięć minut e, leciutko powyżej, więc myślę, że na dzisiaj to wystarczy, moi drodzy. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. No, udało nam się, słuchajcie, uciec.
Hi, morning, Arthur.
Yy, miejmy nadzieję, że w porę właśnie udało nam się uciec od tych wszystkich naszych wrogów, bo, yy, bo naprawdę, słuchajcie, jest ich mnóstwo, jak tak sobie przypomnimy.
I'm hungry this morning.
Ścigają nas wszyscy. Stróże prawa, yy, stróże prawa, słuchajcie, łowcy nagród z Blackwater, yy, oczywiście O'Driscollowie, no i jeszcze kolejni, jakby, nie wiem, jakaś nowa nazwa w ogóle tej grupy, tego gangu bardziej, prawda, także no nie jest kolorowo, aczkolwiek, moi drodzy, myślę, że mam nadzieję, że uda nam się z tym dobrze poradzić, także zobaczymy, moi drodzy, co nas będzie czekało w tym trzecim rozdziale, który sobie właśnie przed chwilą rozpoczęliśmy.
Morning, Arthur.
Także tyle ode mnie, trzymajcie się oczywiście, moi drodzy, my słyszymy się już niebawem w kolejnym odcinku z naszej serii Zagrajmy w Red Dead Redemption dwa. Także tyle ode mnie, trzymajcie się, życzę wam oczywiście, oczywiście udanego weekendu, tygodnia, gdziekolwiek jesteście, po prostu się trzymajcie, uważajcie na siebie. Także, moi drodzy, również życzę wam udanego roku szkolnego, także tyle ode mnie, wszystkiego dobrego, do usłyszenia i pa pa.